Zadanie szóste. Takie równanie, ile ma rozwiązań rzeczywistych. Jest to równanie kwadratowe. Pytają o rozwiązania rzeczywiste. Samo słowo rzeczywiste tak naprawdę Wam uczniom nic nie wnosi do zadania. Rzeczywiste to po prostu bierzemy pod uwagę każdą liczbę rzeczywistą, czyli każdą istniejącą liczbę, czy jest to pierwiastek, czy jest to liczba niewymierna, czy całkowita, czy ujemna, czy i tak dalej. Czyli nic nam to nie wnosi do zadania. No i przechodzimy do rozwiązania. Wiemy, że w równaniu kwadratowym pierwiastki równania, czyli x, rozwiązujemy poprzez najczęściej liczenie delty. Czyli delta to jest takie wyrażenie, które nam umożliwia policzenie pierwiastka. No czasami równania kwadratowe inaczej się rozwiązuje, powiedzmy, można zauważyć wzór skróconego mnożenia, albo gdy b jest równe 0 bądź c jest równe 0, to wtedy też wyciągamy dzielnik przed nawias, x przed nawias, ale tutaj nie ma takiej sytuacji. Tutaj jedynym sposobem, żeby policzyć te x, to jest policzenie delty, a później mając deltę policzymy ze wzorów, które musimy znać, x1, x2, o ile delta wyjdzie dodatnia, bo mamy dwa miejsca zerowe, jeżeli delta wyjdzie nam dodatnia. No to wypiszmy sobie te współczynniki a, b i c, żeby każdy wiedział albo sobie przypomniał, co to było. A, b i c to są współczynniki. A to była liczba przy x kwadrat, czyli dwójka. B to była liczba przy x bez potęgi, czyli jedenastka. I c to jest wyraz wolny, czyli 3. I do tego wyrażenia z deltą musimy to wszystko podstawić. Jakaś tam liczba nam wyjdzie. 11 do kwadratu mamy 121 i 8 razy 3 to jest 24. Po odjęciu mamy, ojej, 97, ale brzydko wyszło. No trudno. Pierwiastek z tego to jest pierwiastek z 97, ale uwaga, zobaczmy, tutaj autor zadania nie chce, żebyśmy my liczyli te pierwiastki, te rozwiązania, te xy. Bo pierwiastek to jest rozwiązanie, to jest synonim słowa rozwiązanie czy miejsce zerowe, to jest to samo. Nas pytają tylko, ile ich jest. No to przypomnę warunki na deltę, czyli teorię postaram się pisać na czerwono. Delta to jest to wyrażenie i deltę rozpatrujemy na trzy warunki. Jeżeli delta jest większa od 0, jeżeli delta jest równa 0 i jeżeli delta wyjdzie nam ujemna.
Czyli mniejsze od zera. No u nas jest większe od zera, czyli mamy dwa miejsca zerowe. No to jeżeli wyszła dodatnia, to mamy dwa miejsca zerowe, czy tam x0, czy m0. Jeżeli jest równa 0, to mamy jedno miejsce zerowe, a jeżeli jest ujemna, to piszemy brak m0, czy tam x0, nie ma znaczenia. No i patrzymy na odpowiedzi. Ma dokładnie dwa rozwiązania, dodatnie czy ujemne. Aha, czyli jednak pytają, musimy określić znaki, dodatnie czy ujemne. No to proponuję zapisać tutaj te wzory jeszcze, x1, x1, x2 minus b minus pierwiastek z delty przez 2a. I drugie rozwiązanie to jest tak samo, tylko plus, czyli minus b plus pierwiastek z delty przez 2a. A tutaj też dopiszę, wtedy byłoby jedno miejsce zerowe. Jeżeli delta jest zerem, to to nam wylatuje i zostaje sam ten ułamek, czyli wzorem jedynym jest wtedy minus b przez 2a. No a tutaj nie ma wzoru, bo nie ma tych miejsc zerowych. No to policzmy sobie te x1 i x2. Minus b minus pierwiastek z delty przez 2 razy 2. Przez 2 razy 2. No i widzimy, w liczniku mamy liczbę ujemną, w mianowniku mamy liczbę dodatnią i jak podzielimy liczbę ujemną przez dodatnią, to mamy liczbę ujemną. I x2 to mamy minus b plus pierwiastek z 97 przez 2 razy 2. Pierwiastek z 97 jest mniejszy niż pierwiastek ze 121, bo 11, bo chodzi o określenie znaku tego licznika. Jak od 11 dodamy mniej niż 11, bo to jest mniejsze niż 11, czyli pierwiastek z 97 jest mniej niż 11, no to będzie liczba ujemna. Dzielimy przez też dodatnią i też wyjdzie nam liczba ujemna, czyli mamy dwa ujemne rozwiązania rzeczywiste, czyli odpowiedź D. Jakby były pytania, standardowo proszę o komentarz, na wszystkie postaram się odpowiedzieć.